Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. A ponownie Adrian.
Cześć.
Cześć.
Zrobiliście ze mnie czyściciela. <laughs>
Słuchajcie, no właśnie, zrobiliście z Adriana e, czyściciela. E, bardzo, bardzo dawno nie dostałem tylu wiadomości prywatnych e, odnośnie czyszczenia broni. E, wręcz powiem Wam tak, e, najwięcej było komentarzy, wiadomości odnośnie bardzo prosimy, wyczyśćcie w końcu.
Broń krótką.
No właśnie, nie mamy tu nic. Wyczyśćcie broń krótką. E, chcieliście? No to macie.
Bardzo wielu myśliwych posiada broń krótką.
Tak, jeszcze na, na stare pozwolenia.
Jeszcze z, z dobrych, dobrych czasów, tak? I był boom właśnie na Glocka.
Mhm. Mhm.
Bo to jest taka broń bojowa stricte, która nadaje się do lasu. Jak tam się piachu nasypie, czegokolwiek innego, to to jeszcze tam powinno działać.
Mhm. Mhm.
Czy to jest mit, prawda?
To co? E, zostawiam, zostawiam Ci Glocka, którego tutaj e, sam tuningowałeś. E, zostawiam Ci go e, i wyczyścisz, co? Pokażesz?
Pokażemy, jak go rozebrać.
Pokażemy. To co? To ja standardowo, jak pokażemy, jak go rozebrać, ja się usuwam w kąt, no bo ulatniam się, <laughs> tak.
Ulatniasz się.
E, czyń swoją powinność, ja potem tylko i wyłącznie przyjdę, jak już będzie wyczyszczony. E, zostawiam Was w dobrych rękach. Patrzcie, wszyscy ci, co macie krótką i e, nie do końca wiecie jak, co i w ogóle, e, Adrian bardzo fajnie pokaże. Powodzenia, Adi.
Bardzo wiele osób, które posiada broń krótką, yy, gdzie nie używa jej może tak często jak stricte sportowcy, boją się tą broń rozebrać. Czyszczą od czoła lufy, tak po paru strzelaniach. Niestety broń krótką musimy czyścić praktycznie całą, rozebrać wszystko, co tam wewnątrz jest. Przystępujemy do rozebrania. Czyli pierwszą rzeczą wyciągamy magazynek dla bezpieczeństwa. Sprawdzamy, czy w komorze nowej amunicji zostało. Zwalniamy iglicę i teraz, trzymając na spuście, musimy zwolnić blokadę zamka. Ja to robię w ten sposób, że ten palec sobie tutaj wkładam. Cofając zamek ku tyłowi, blokadę przesuwam do dołu Jeszcze raz. I zamek wyjeżdża. Tu widać, że ktoś się tą broń bał jednak rozebrać do czyszczenia. Rozbieramy, ściągamy sprężynę oporowowrotną, wyciągamy lufę. Warto zajrzeć byłoby też tu wewnątrz, gdzie się przysuwa iglica do kanału. Też bardzo łatwo się to rozbiera. Wielo, widzę bardzo wiele broni typu Glock, że jest tu z tyłu mocno poharatane, gdzie jest wkładany wkrętak, żeby ściągnąć ten element. Wystarczy pod iglicą przycisnąć tuleję do dołu i ten element wyjeżdża. Przytrzymujemy sobie, wyciągamy iglicę, sprężynę pazura wyciągu. Teraz możemy wyciągnąć pazur, ale musimy przytrzymać zabezpieczenie, blokadę. Wyciągamy pazur i wtedy wychodzi nam blokada zabezpieczająca. Tu trzyma się dosyć fajnie, ale niestety przez to, że jest tu kupę brudu. Zamek mamy rozebrany. Nie musimy się bać tego rozbierać, to jest jak puzzle. Tu się nie da nic na odwrót zrobić. Bynajmniej tak mi się wydaje. Zajmijmy się najpierw zamkiem, lufą, całą tą górą. Czyli standardowo zmiękczamy olejem. Zrobimy takie szybkie czyszczenie. Co prawda tu by się takie dogłębne przydało, ale to by nam nie wiem, czy starczyło czasu. Większy kaliber, większy przewód lufy. Możemy spokojnie włożyć płatek do środka. O, nie jest tutaj źle. Zrobimy jeszcze raz to samo. Lufa jest wyczyszczona. Teraz kanał iglicy. Kanał, w którym mamy sprężynę pazura ciągu łuski. Zmiękczamy tutaj wszystko. Ściągnijmy sobie może szmatkę, żeby tutaj nie brudzić.
Niech to wszystko się zmiękcza. Za ten czas, kiedy tutaj zmiękczy nam cały ten nagar, zajmiemy się całą resztą. E, więc tak. Zniknę Wam na chwilę. Innego elementu nie mam, ale poradzimy sobie w inny sposób. Mamy wkrętak, więc wypchniemy kołek tylnej części. Musimy wyjąć spust. Bardzo fajny sposób jest na to. Przyciskając wkrętakiem, ruszamy zatrzaskiem zamka. To nam wszystko ładnie wychodzi. Podważamy, żeby wyciągnąć rygiel. Zatrzask zamka. I wychodzi nam cały zespół i gotowy do czyszczenia. Teraz tutaj zmiękczymy to wszystko. I wracamy do zamka. Czyli tak, czyścimy iglicę. Gdyby zdarzyło Wam się, że przy rozbieraniu rozleciałoby Wam się to w jakiś sposób, zasymulujemy. Wszystko jest w kawałkach. Kolejność składania pokażę. Tam jest sprężynę. Sobie pomogę. Tuleja na pół przecięta, którą musimy tutaj umiejscowić. Mamy złożone. Czyścimy wszystkie elementy.
Na pewno najważniejszą czynnością będzie kanał iglicy, żeby go tutaj wyczyścić. Świetnie się nadają wałeczki do uszu. Oczywiście pobieżnie troszeczkę bardziej, żeby Wam pokazać, jak to rozebrać, złożyć, bo pistolet jest tak brudny, że musiałby się moczyć w jakiejś nafcie przez dobę przynajmniej. I tak samo składamy. Czyli tak. Bezpiecznik wrzucamy tutaj. Upewniamy się, czy działa. Sprężyna odpycha. Wkładamy pazur wyciągu. Puszczamy blokadę, siedzi. Wrzucamy sprężynę tą żerdzią w kierunku do wewnątrz, do zamka. Wkładamy zespół iglicy i zamykamy. Wkładamy sobie w ten sposób. Zatrzasnęło się. Wszystko działa. Tu tak samo. Możemy sobie to rozłączyć. Nie musimy, jeżeli boimy się, że sprężynę gdzieś tam na odwrót założymy. Tu mamy taki element, który nazywa się przerywacz, tak zwany. No, zawsze takie tam problemy przy twardzym spuście to jest też między innymi, między innymi dlatego, że zbiera nam się tutaj nagar. Czyścimy to wszystko. Nie wiem, czy jak to pokazać, żebyście widzieli, w jaki sposób to złożyć. Przyjrzyjcie się. Jeszcze raz może pokażę. Czyli ten element, gdzie jest sprężyna, wkładamy do środka. Przekręcamy po kącie.
Czyścimy zatrzask zamka, rygiel. I teraz jak już olej rozmiękczył nam całość tutaj wewnątrz, czyścimy tyle, ile damy radę. Tak jak mówiłem, bardzo brudną broń należałoby wymoczyć w nafcie. I tak samo składamy zespół spustowy. Montujemy. O, już gdzieś tutaj pogubione części. Jest kołek plastikowy. Wraca na swoje miejsce. Montujemy rygiel. Wkładamy zatrzask zamka i od tej strony, prawej strony montujemy kołek. Musimy poruszać elementami, żeby to się tam ułożyło wszystko. Montujemy lufę, sprężynę oporu powrotną. Dobrze jest też posmarować smarem miedzianym prowadnicę. Nie mam w tej chwili, więc użyję smaru, który używamy do czoków w dubeltówce, do, do haków i tak dalej. Niewielką ilość nanosimy. Po przeładowaniu kilkukrotnym samo się rozprowadzi. Po elemencie, który też przesuwa nam bezpiecznik, tak samo. Troszeczkę gdzieś tu na przerywacz. I składamy. Nadmiar czyścimy.
Broń gotowa.
No, widzę, e, było brudno, jest czysto, a szmatka tak nie powinna wyglądać, e, tak nie powinna wyglądać żadna broń.
Ja powiem tak, może nie jest idealnie, ale chodziło bardziej o to, żeby pokazać, jak to rozebrać.
Jasne. E, ale jest to, no dobra, e, tak nie powinna wyglądać żadna broń i tego się trzymajmy. E, możemy obiecać, że tak jak Adrian powiedziałeś, nafta wymoczymy i, i, będzie, i będzie to wyglądało ponownie dobrze. Już wygląda lepiej. A mam nadzieję, że odcinek trochę inny niż zawsze, bo z bronią krótką przypadł Wam do gustu. Mogliście zobaczyć, jak rozebrać takiego Glocka, jak go wyczyścić. I mam nadzieję, że tym kolegom, koleżankom i kolegom, którzy używają broni krótkiej, którzy mają broń krótką sportową, którzy mają tego typu broń, ułatwiliśmy trochę, trochę życie. Nie bójcie się rozbierać broni, bo przecież to nie boli.
Nie da się zepsuć.
Nie da się. Tak, to można powiedzieć, jak to ktoś kiedyś powiedział, gniotca nie łamiotca.
Nie łamiące.
E, aczkolwiek to nie ten kraj, nie ten producent. E, ale okej, e, można powiedzieć, że kończymy dzisiejszy odcinek. E, już poza kamerami rozłożymy go ponownie i do tego oleju zamoczymy, żeby to wszystko jakoś, żeby to wszystko jakoś miało ręce i nogi.
Wrzucimy go.
E, dzięki, że byliście. E, subskrybujcie nasz kanał, nasz kanał po to, żeby nie umknęły Wam właśnie takie smaczki jak, jak na przykład dzisiaj, bo nie zawsze musimy czyścić broń długą, możemy czyścić broń krótką. Być może znowu napiszecie nam jakieś specjalistyczne wyzwanie, którego podejmie się Adrian. Tymczasem trzymajcie się. Dzięki, że byliście. Daszbur. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, Daszbur.